Wstawił tam fidget spinnera czy jakiś inny, że tak powiem, gadżet z Chin i zarobił na tym dziesiątki tysięcy dolarów, to czegoś takiego już nie ma. Tak naprawdę ja dostałem trzy różne paczki od trzech różnych firm, które były po prostu sprzedawane przez platformę Zalando. Coraz więcej dużych marek, dużych firm przechodzi na ten model z racji tego, że jest po prostu o wiele, wiele wygodniej. Bardzo, bardzo często musimy na to czekać na przykład 2, 3, 4 tygodnie, ponieważ na przykład nie mają tego na magazynie. Cześć, witaj, ja się nazywam Dawid Jakubowski, a to jest kanał Ecomway, czyli My Way of E-commerce. Witam Cię po dwumiesięcznej wakacyjnej przerwie i wracamy już na YouTube'a w pełnej okazałości. Co tydzień będą kolejne odcinki o godzinie 20 w środę, także serdecznie zapraszam na ten materiał oraz na wszystkie kolejne. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to koniecznie zrób to teraz, żeby nie ominęły Cię kolejne materiały z dziedziny właśnie biznesu, e-commerce, marketingu oraz wiele, wiele więcej. A dzisiaj zaczynamy z tematem, czy dropshipping jest wciąż zyskowny, czy umarł, czy się skończył, czy nie. Odpowiemy na te pytania właśnie w dzisiejszym materiale. Naprawdę, kiedy ja zaczynałem w 2018 roku, już było bardzo wiele takich materiałów na YouTubie, mówiące mniej więcej o tym, że no, ten dropshipping to już prawdopodobnie nie działa, nie da się na tym zarobić, a ja pomimo tego zaczynałem właśnie wtedy swoją przygodę. Było to parę lat temu i myślę, że była to dobra decyzja, ponieważ na ten moment udało mi się już wygenerować parę milionów dolarów sprzedaży. Także odpowiemy właśnie na te pytania w dzisiejszym materiale, ponieważ na pewno dropshipping inaczej wygląda w tym momencie, a inaczej wyglądał w właśnie 2017-2018 roku i powiemy sobie właśnie na temat tego, jakie metody działają teraz, jakie działały kiedyś i jak to wszystko wygląda w praktyce. Także serdecznie zapraszam na materiał. Jeśli chcemy odpowiedzieć na pytanie, czy dropshipping jest wciąż zyskowny, czy się skończył, musimy przede wszystkim odpowiedzieć na pytanie, co to tak naprawdę jest dropshipping, ponieważ wiele osób używa tego sformułowania, ja również oczywiście z tego powodu, że po prostu tak się przyjęło w społeczeństwie, używa określenia dropshipping na pewien sposób, właśnie na pewien model biznesowy działania w e-commerce. W pewnym stopniu jest to błędne rozumowanie, ponieważ sam dropshipping jako formuła, jako sposób, jest to po prostu model logistyczny, który polega na tym, że my sprzedajemy jakiś produkt na naszej stronie internetowej, którego nie mamy fizycznie w naszym magazynie. Po prostu ten produkt znajduje się w jakimś innym magazynie zewnętrznym, czy to właśnie często u dostawcy z Chin, czy to u dostawcy z jakichś innych krajów, czy w Europie, czy w Ameryce. Naprawdę bardzo dużo jest różnych form tego dropshippingu, w jaki sposób my mamy te produkty, mamy do nich dostęp, gdzie one się znajdują. Natomiast nie jest to stricte model biznesowy, tylko jest to stricte po prostu model logistyczny, czyli to, że ktoś wysyła za nas dany produkt i my nie zajmujemy się tą wysyłką właśnie w naszym biznesie e-commerce. Natomiast sam sposób działania, czyli sklep internetowy, marketing, opisywanie produktów, tworzenie całego brandu, e-mail marketing i wszystkie inne rzeczy związane z całą tą dziedziną, to jest po prostu e-commerce, czyli tworzenie sklepów internetowych i działanie w tym obszarze. I zarówno właśnie e-commerce ma również bardzo dużo różnych kategorii, nisz. Możemy działać w e-commerce na marketplace'ach typu Allegro, Amazon, możemy działać na własnej marce, możemy działać jeszcze przez jakieś aplikacje i tak dalej, więc naprawdę tego też jest mnóstwo. I właśnie z tego powodu, że dużo osób nazywa właśnie dropshippingiem model sprzedażowy, gdzie mamy Nazwijmy to produkty takie bardziej impulsywne. Mamy często jednoproduktowe sklepy i w pewien sposób charakterystyczny układamy reklamę, układamy opisy produktu i to wszystko wygląda troszeczkę inaczej od takiego marketplace'u typu Allegro czy Amazon, czy nawet jakichś marek, które sprzedają przykładowo ciuchy. To po prostu dlatego tak się zaczęło określać ten, powiedzmy, sposób sprzedawania w internecie, w e-commerce. Natomiast musimy pamiętać zawsze, że dropshipping to jest po prostu model logistyczny. To tak naprawdę, żeby skończył się dropshipping, żeby ten model logistyczny przestał istnieć, to musiałoby przestać istnieć e-commerce i w ogóle cała sprzedaż internetowa, ponieważ tak naprawdę w momencie, kiedy mamy sprzedaż przez różne platformy, czy to jest Shopify, czy przez WooCommerce, czy przez Allegro, czy jakiekolwiek inne platformy, to my musimy te produkty w jakiś sposób dostarczać. I część sklepów internetowych będzie te produkty dostarczała właśnie mając swój własny magazyn, zatrudniała pracowników, całe systemy, mnóstwo roboty przy tym jest i wtedy wysyłają te paczki właśnie od siebie lub będą to zlecały na zewnątrz. I mają też właśnie różne opcje, mogą się dogadać z jakimś hurtownią, z jakimś dostawcą, z producentem, żeby ta osoba wysłała te produkty właśnie do naszego docelowego klienta, albo mogą na przykład skorzystać z tak zwanych third party fulfillment, czyli z firm specjalnych, które zajmują się magazynowaniem i wysyłaniem tych produktów. Więc oczywiście tutaj też mamy wiele różnych sposobów, jeśli chodzi o realizację tych zamówień do klienta. Dropshipping jest właśnie jedną z tych sposobów realizacji tych produktów i po prostu najzwyczajniej w świecie, żeby to przestało istnieć, to musiało przestać istnieć e-commerce. I teraz chciałbym Ci w ogóle podać dwa takie przykłady marek, które na pewno bardzo dobrze znasz, prawdopodobnie nieraz z nich kupowałeś. Jeden z nich to jest Agata. W momencie, kiedy pójdziemy do salonu Agaty i będziemy chcieli kupić sobie czy stół, czy jakąś sofę, czy jakiekolwiek inne rzeczy, bardzo, bardzo często musimy na to czekać na przykład 2, 3, 4 tygodnie, ponieważ na przykład nie mają tego na magazynie. I tu ciekawostka, mam znajomego, który działał w niszy meblarskiej i miał on dostęp do chińskich producentów, którzy mieli dokładnie te same produkty, co były w Agacie, nawet były te dokładnie same nazwy i kody produktów, kody SKU, co właśnie były w firmie Agata. Więc w momencie, kiedy ty idziesz do sklepu Agata i zamawiasz sobie sofę, to oni nie mają tej fizycznie tej sofy u siebie na magazynie, tylko oni ją zamawiają od dostawcy wtedy, jak ty ją zamówisz i ona na przykład po 2-3 tygodniach jest u ciebie w domu. Więc jest to jakiegoś sposobu właśnie taki dropshipping, gdzie ktoś przychodzi do sklepu, mówi: ok, ten produkt mi się podoba, tutaj mamy stworzoną markę, mamy zaufanie do tego właśnie sklepu i wtedy dopiero oni realizują to zamówienie, mając jakąś współpracę właśnie z producentami czy z różnymi innymi hurtowniami. Inny przykład, ostatnio zamawiałem buty na sklepie Zalando i również Zalando, ogromny marketplace. Myślę, że dużo z Was w ogóle zamawiało też na tym marketplace jakieś ciuchy czy akcesoria.
I również zamówiłem sobie parę par butów i jedna para butów przyszła mi właśnie z Zalando, z opakowaniem Zalando i miałem informację, że te buty są wysyłane przez Zalando, natomiast pozostałe dwie pary butów przyszły mi totalnie z innych miejsc. Były tam napisane nazwy tych sklepów, były tam napisane nazwy tych producentów. Tak naprawdę ja dostałem trzy różne paczki od trzech różnych firm, które były po prostu sprzedawane przez platformę Zalando. I to była również pewna forma właśnie takiego dropshippingu, gdzie Zalando część swoich produktów ma po prostu u innych producentów, u innych dostawców, którzy mają ten produkt na swoim magazynie, ale można go kupić właśnie przez tę platformę Zalando. I tak to podobnie wygląda właśnie, jeśli my robimy dropshipping, jeśli my robimy właśnie sklep internetowy, mamy tam jakieś produkty, to w momencie, kiedy ktoś u nas zamówi ten produkt na naszym sklepie, to wtedy nasz dostawca czy hurtownik, z którym mamy współpracę, wysyła te produkty do tego klienta. I tak naprawdę ten model biznesowy jest coraz bardziej popularny i coraz więcej dużych marek, dużych firm przechodzi na ten model z racji tego, że jest po prostu o wiele, wiele wygodniej. Z magazynowaniem, z pakowaniem produktów jest bardzo, bardzo dużo pracy i tak naprawdę jest to nieefektywne. Musimy zatrudnić pracowników, musimy mieć hal magazynowe, musimy mieć całe systemy. To wszystko jest naprawdę bardzo trudne do zorganizowania i szczególnie jeśli chcemy skalować nasz biznes, to też będziemy musieli mieć cały czas na uwadze to, że musimy mieć coraz więcej tego miejsca, chociażby na przechowywanie tego towaru, więc dlatego większość marek po prostu stara się to zoutsourcować na zewnątrz przez różne tego typu właśnie formy realizacji tych zamówień. I tak jak Ci powiedziałem przed chwileczką, żeby dropshipping w ogóle przestał istnieć, to musiałby e-commerce tak naprawdę przestać istnieć i sprzedaż internetowa musiałaby po prostu się zakończyć albo zacząć co najmniej spadać. Natomiast w tym momencie tutaj na ekranie widzisz, jak rozwija się e-commerce. Akurat tutaj mamy dane z Stanów Zjednoczonych. Ja już ten graf prawdopodobnie pokazywałem raz czy dwa na tym kanale, natomiast chciałbym go tutaj przytoczyć, ponieważ widzimy tutaj idealnie, w jaki sposób e-commerce i ogólnie sama sprzedaż internetowa się rozwija. Tak jak widzisz, do 2027 roku naprawdę jest to cały czas rosnąca wartość i nie podejrzewam, że potem w tym roku miałoby się to nagle jakoś drastycznie zmienić. Także w momencie, kiedy jesteśmy w fazie tej wzrostowej, bardzo dużo firm przechodzi na sprzedaż internetową, bardzo dobrze ten rynek się rozwija i tak samo ten model logistyczny coraz bardziej będzie się rozwijał i będzie coraz więcej możliwości, tak żeby nawiązać współpracę z różnymi dostawcami czy nawet producentami, którzy w bardzo łatwy i szybki sposób zrealizują nasze zamówienia z naszego sklepu. Teraz bardzo istotna rzecz i chciałbym to bardzo mocno podkreślić. Tak jak wspomniałem, w 2015, 2016 czy nawet 2017 roku ten dropshipping taki przysłowiowy, tak, o tym modelu logistycznym, o którym mówimy, wyglądał całkowicie inaczej, tak? Wtedy ktoś mógł przykładowo znaleźć jakiś produkt na AliExpress słabej jakości, wstawił po prostu zwykłe zdjęcie na stronę internetową, puścił byle jaką reklamę i to generowało na przykład zyski i taka osoba mówiła: ok, to super, to zarabiam w ten sposób i rozwija w taki biznes, czego ja oczywiście nie popieram i jakby tutaj to, jak działało to parę lat temu, naprawdę nie jest to najlepszą formą biznesu według mnie i tak naprawdę ten dropshipping właśnie, który wyglądał tak jak to było w 2015-2016 roku, że nie wiem, ktoś stworzył jakąś byle jaką stronę, wstawił tam fidget spinnera czy jakiś inny, że tak powiem, gadżet z Chin i zarobił na tym dziesiątki tysięcy dolarów, to czegoś takiego już nie ma i dzięki Bogu, ponieważ tego typu sklepy były często po prostu ze słabej jakości produktami, nie było to w żaden sposób zoptymalizowane, był długi czas dostawy i tak dalej, i tak dalej. W ogóle nie miało to prawa bytu, natomiast z racji tego, że ten rynek był na tyle chłonny i e-commerce się tak mocno rozwijał i to było wszystko tak bardzo na początkowym etapie, że po prostu to działało i ludzie w ten sposób również zarabiali. Natomiast absolutnie ja nie działam w taki sposób i nie zachęcam nikogo do działania w taki sposób, żeby sprzedawać jakieś po prostu słabej jakości gadżety, żeby klient czekał na te produkty parę miesięcy. Chciałbym tutaj podkreślić, jaki dropshipping się skończył i jakiego już nigdy nie będzie i jakiego na pewno nie warto jest tutaj uskuteczniać. To jest właśnie długi czas dostawy z Chin. Jeśli mamy jakiś sklep internetowy, który tam wysyła te produkty z Chin, który ma, nie wiem, miesiąc czasu dostawy, absolutnie coś takiego nie ma prawa bytu i takie sklepy po prostu nie będą działały i nie będą miały klientów, ponieważ nawet jeśli ktoś nie zauważy tego czasu dostawy, zamówi to, no to potem będą złe opinie, nie zamówi tego kolejny raz i zaraz, że tak powiem, Facebook będzie obcinał nam zasięgi na reklamach. Nie ma to po prostu żadnego sensu. Kolejna sprawa, słabej jakości produkty sprzedawane po zawyżonej cenie. Ja zawsze powtarzam, że jeśli chcemy coś sprzedawać, należy ten produkt sprawdzić, należy go zamówić do siebie do domu, należy go przetestować, czy to jest dobrej jakości produkt, czy my sami byśmy go chcieli przetestować, czy to jest coś, co byśmy, nie wiem, dali naszemu znajomemu, czy na przykład drugiej połówce jako prezent, czy po prostu jest to coś wartego uwagi. Nie chcemy sprzedawać jakiegoś badziewia, nie chcemy sprzedawać jakiejś właśnie słabej jakości produktów, natomiast no niestety kiedyś, można powiedzieć, tak to wyglądało i dużo osób przez to myśli właśnie źle na temat dropshippingu, ponieważ niektóre osoby próbowały po prostu na tym zarobić nie do końca moralnie. Kolejna sprawa, opisy kopiowane z AliExpress lub z innych takich marketplace'ów chińskich, gdzie najzwyczajniej w świecie po prostu ktoś brał, kopiuj wklej, gdzie były tylko wymiary, jakiś taki łamanym angielskim napisany opis, no i to, że tak powiem, się wpisywało na stronę internetową. No i być może w 2015 roku coś takiego być może działało, nie wiem, nigdy nie próbowałem, natomiast na pewno na ten moment chcemy mieć dobre opisy, chcemy mieć ciekawe te opisy, dodawać zdjęcia, dodawać wideo, o wiele bardziej tę stronę naszą rozwinąć, żeby ona była user-friendly, żeby to było wszystko zrobione zgodnie ze sztuką, że tak powiem, a nie po prostu skopiowane z jakiejś platformy. Kolejna sprawa, mało angażujące reklamy. Podobnie tak jak właśnie mówiłem o tych fidget spinnerach czy jakichś innych produktach takich typu gadżety, jakieś świecące lampki i tak dalej. Tak jak wspomniałem, w tym 2015-2016 roku być może coś takiego działało i być może ludzie na tym zarabiali pieniądze, natomiast na ten moment, jeśli robimy reklamę, jeśli chcemy, żeby nasz produkt się sprzedawał, jeśli chcemy, żeby ten nasz biznes się rozwijał, no to należy po prostu zrobić dobrą reklamę. Najlepiej jest tą reklamę samemu nagrać, albo można to zlecić na zewnątrz do kogoś, kto wie, jak to robić.
Natomiast no, jakieś takie, powiem, reklamy, które są znowu pobrane na przykład z AliExpress, no to nie będą na pewno tutaj dobrze działały. Sklepy ogólnoproduktowe, niskie zaufanie. Tutaj kolejny punkt, który wspomniałem, na pewno chcemy działać w niszowych sklepach lub ewentualnie o jednoproduktowych sklepach, gdzie po prostu ten nasz sklep, ten nasz biznes, ten nasz brand jest skupiony właśnie wokół jakiegoś konkretnego tematu czy konkretnego produktu. Nie chcemy robić sklepów, gdzie jest wszystko i nic, gdzie sprzedajemy, nie wiem, jakieś akcesoria dla kotów, zaraz z boku jakieś akcesoria do samochodów, a gdzieś indziej jeszcze leginsy sportowe i gadżety do kuchni. No to naprawdę też według mnie totalnie bez sensu. Taki sklep nie ma zaufania, taki sklep na pewno nie będzie dobrze konwertował i jest to według mnie błąd, którego powinniśmy unikać za wszelką cenę. I teraz chciałem Ci powiedzieć, jak wygląda dropshipping teraz, ten model biznesowy, taki przysłowiowy, o którym mówimy, czyli właśnie jeśli chcemy zacząć swój własny sklep internetowy i chcemy wykorzystać ten model logistyczny dropshippingu i na przykład myślimy o założeniu jakiejś marki, co jest według mnie najlepszego do zrobienia, to jest właśnie sposób na przetestowanie danego produktu i rozwinięcie marki. Czyli przykładowo jesteśmy w 2023 roku aktualnie i masz jakiś kapitał, dajmy na to 5-10 tysięcy złotych i nie jesteś w stanie zatowarować się nawet na własnym magazynie, czy po prostu rozwinąć nie wiadomo jak bardzo tej firmy, ponieważ no to jest zbyt mały budżet, żeby zacząć konkurować z dużymi graczami. Dlatego fajnie jest właśnie wykorzystać ten model logistyczny do tego, żeby sprawdzić produkt, tak? Jeśli mamy jakiś pomysł na biznes, jeśli mamy jakiś fajny produkt, który nam się podoba, chcielibyśmy go w ogóle zacząć sprzedawać, no to jesteśmy w stanie bardzo niskim kosztem zrobić własną stronę internetową, zrobić właśnie tę reklamę, postawić cały nasz właśnie biznes internetowy i przetestować przede wszystkim, czy ten produkt będzie miał takie duże zainteresowanie, jak się nam będzie wydawało. Dlatego jest to świetny sposób właśnie na to przetestowanie produktu. Według mnie warto jest przejść finalnie na własny magazyn, żeby to było faktycznie jak najkrótszy czas dostawy, żeby to było jak najbardziej dopieszczone, żeby mieć super dobre opakowania, jakościowe produkty i żeby, że tak powiem, przejść finalnie na taki klasyczny e-commerce. Natomiast jest to świetny sposób na to, żeby rozpocząć ten biznes niskim kosztem, zobaczyć, czy to jest w ogóle dla nas, zobaczyć, jakie są wymagane skille, jeśli chodzi o marketing, jeśli chodzi o copywriting, jeśli chodzi ogólnie o całe zarządzanie takim sklepem internetowym i w momencie, kiedy sobie to przetestujemy, będziemy mieli ten produkt, który dla nas zrobi jakieś fajniejsze wyniki na starcie, to wtedy myślimy, co dalej, myślimy, jak pozyskiwać ewentualnie jakieś dodatkowe fundusze, czy za pomocą tego, co zarobiliśmy, inwestujemy wtedy w towar i ta marka nam się naprawdę fajnie rozwija i jest mnóstwo sklepów, które aktualnie są warte dziesiątki albo nawet setki milionów dolarów, które zaczynały właśnie w ten sposób, potem miały duże zainteresowanie, przeszły na klasyczny model z własnym magazynem i teraz tak naprawdę są to topowe sklepy e-commerce'owe. Także według mnie jest to świetny sposób właśnie na takie przetestowanie produktów. Jeśli mamy dostawę przykładowo parędniową, no to wtedy możemy oczywiście zostać w tym modelu, natomiast musimy mieć pewność, że mamy dobrej jakości produkty, musimy mieć pewność, że to jest wszystko zrobione zgodnie ze sztuką, że mamy ten sklep dobrze konwertujący, że mamy ten sklep ładnie wyglądający, że mamy Że mamy dobre reklamy, mamy dobry czas dostawy do tego klienta, więc to są takie kluczowe rzeczy, które naprawdę trzeba wziąć pod uwagę i jeśli ich nie spełnimy, no to ten sklep, ten nasz biznes nie będzie miał prawa przetrwać dłużej niż parę tygodni. Kolejna sprawa, którą tutaj trzeba podkreślić, to jest to oczywiście większa konkurencja, tak? W momencie, kiedy teraz w 2023 roku dużo osób już słyszało o tym sposobie realizacji zamówień, myślę o założeniu tego sklepu internetowego, ten próg wejścia jest dosyć niski. Naprawdę sporo osób zaczyna wchodzić w ten temat, ponieważ jest on bardzo interesujący. Natomiast oczywiście jest to większa konkurencja i musimy więcej tego wysiłku włożyć, żeby, że tak powiem, się przebić przez tą konkurencję i się wyróżnić. Natomiast też tutaj warto podkreślić, jest to też więcej możliwości, tak? W momencie, kiedy ja zaczynałem właśnie w tym 2018 roku, było bardzo mało platform, które pozwalały na przykład na podpięcie się do Shopify'a i realizowanie szybkich dostaw, czy na przykład nie było też sztucznej inteligencji, nie było różnych systemów do automatyzacji, które aktualnie mamy dostępne. Więc tak naprawdę jeśli ktoś chce, jest zawzięty i będzie wykorzystywał te właśnie metody, te narzędzia, które są aktualnie dostępne, myślę, że bez większego problemu będzie w stanie wyprzedzić właśnie tą konkurencję, bo ludzie są po prostu leniwi. W momencie, kiedy ktoś zobaczy, ok, dobra, to sobie tam zrobię ten sklep internetowy, zobaczymy, co tam będzie po paru dniach, to najczęściej po prostu się poddają i potem nie ma tych rezultatów i mówią, że ten dropshipping już nie działa. Natomiast oczywiście jest na ten moment wciąż dużo miejsca na rynku, jeśli jesteś wystarczająco zmobilizowany i chcesz działać i chcesz, że tak powiem, w tym rynku znaleźć jakiś sukces, to według mnie jest to wciąż dobry moment, żeby wejść i według mnie po prostu trzeba odpowiednio pracować, odpowiednio efektywnie pracować i wtedy jest to naprawdę bardzo fajny sposób, żeby rozwinąć ten biznes internetowy. Myślę, że tutaj też fajny przykład tutaj będzie YouTube, czy na przykład jakieś social media typu Instagram. Powiedzmy parę lat temu, kiedy ktoś zakładał kanał na YouTubie, dajmy na to, nie wiem, w 2015 roku, no to również było o wiele łatwiej wejść, że tak powiem, w algorytmy, żeby te filmy na YouTubie były o wiele bardziej wiralowe i wtedy osoby, które zaczynały tworzyć na przykład na YouTubie jakieś kanały, no mają teraz miliony subskrybentów, a w momencie, kiedy ktoś zaczynał później, no to oczywiście gdzieś tam wymagało to odrobinę więcej pracy i systematyczności, więc oczywiście tak to wygląda, jeśli jest jakiś biznes, jakiś rynek, jakaś nowość, która dopiero się rozpoczyna, no to na początku zawsze mamy tę przewagę nad resztą rynku i możemy ją wykorzystać, natomiast nie oznacza to, że powiedzmy po 2, 3, 4 czy 5 latach ten rynek już jest, że tak powiem, wypchany i nie da się tam zarobić, tylko po prostu wymaga to często troszeczkę innych technik i trochę innego podejścia do tematu niż na przykład jak to wyglądało parę lat wcześniej. I kolejna kluczowa sprawa, jeśli chodzi o e-commerce, czy właśnie ten przysłowiowy dropshipping, to jest budowanie społeczności i tej relacji z klientem, tak? Czyli my będziemy chcieli na pewno, żeby ten klient do nas wracał, żeby to była osoba powracająca. Musimy patrzeć zawsze na lifetime value tego klienta, czyli to, ile dany klient wyda pieniędzy na naszym sklepie internetowym niejednokrotnie, ale przez całe swoje życie, tak? Czyli w momencie, kiedy my będziemy mieli fajną markę, będziemy mieli fajny produkt, klient będzie zadowolony, to ten klient będzie go polecał swoim znajomym, będzie go częściej kupował, jeśli to jest produkt, który można oczywiście kupić wielokrotnie i dzięki temu nasza marka ma prawo w ogóle się rozwijać. Na pewno nie mamy takiej możliwości, żeby docierać cały czas do nowych klientów i mieć na tyle duży rynek, żeby cały czas z tego zarabiać odpowiednio dużo pieniędzy, a w ogóle nie mieć tego powracającego klienta i nie rozwijać tego jako troszeczkę bardziej organicznej treści. Na pewno jest to bardzo ważne aktualnie i warto jest gdzieś tam tworzyć te listy mailowe, czy właśnie nawet rozwijać social media, czy budować tą relację z tym klientem, dawać jakieś zniżki, kody rabatowe, czy po prostu zachęcać do tego, żeby powracał ten klient do naszego sklepu. I kolejna teraz sprawa, którą chciałem tutaj omówić, dlaczego tak wiele osób mówi, że dropshipping umarł i że na tym się nie da już zarobić. I moja teoria jest taka, że właśnie z racji tego, że kiedyś ten dropshipping wyglądał troszeczkę inaczej i dało się, że tak po prostu skopiować jakiś produkt z AliExpress, wrzucić na byle jaką stronę i on generował powiedzmy już jakieś sprzedaże, no to teraz jak ktoś próbuje i robi dokładnie to samo, no to nie ma tych rezultatów. No i wtedy oczywiście jest frustracja, po 2 dniach czy tam 3 dniach nie ma sprzedaży i wtedy dana osoba mówi, a to już nie działa, już mi się nie podoba, nie zarabiam, wydałem całe 300 zł na reklamy i nie zostałem jeszcze milionerem. No i takie podejście bardzo często się kończy tym właśnie, że te osoby mówią, że dropshipping już nie działa, że dropshipping umarł, że na tym się już nie da zarobić. Dodatkowo niestety w internecie jest mnóstwo, nazwijmy to, pseudoekspertów, pseudo-coachy, którzy opowiadają o tym, jak to można zostać milionerem z dnia na dzień, nie wiem, pokazują się przy Lamborghini i starają się gdzieś tam po prostu zakrzywić tą rzeczywistość i, że tak powiem, wmówić ludziom, że są w stanie po prostu otworzyć sklep internetowy i tam miesiąc później już po prostu zarabiać dziesiątki tysięcy złotych albo i setki. Tak to nie działa, to jest biznes jak każdy inny, o czym wielokrotnie powtarzam na tym kanale, zresztą wielokrotnie na tym kanale również pokazywałem, jakie są plusy, minusy działalności internetowej, czy nawet jest fajny odcinek, zresztą tutaj mogę podlinkować, czy e-commerce jest dla Ciebie, gdzie omawiam właśnie takie najważniejsze kwestie według mnie, które są istotne przy podejmowaniu tej decyzji, czy w ogóle wchodzić w ten rynek, czy wchodzić w ten biznes, więc taka jest moja teoria, że po prostu dużo osób ma mylne pojęcie na temat tego, myśli, że jest to po prostu biznes, który pozwoli nam bardzo niskim kosztami, bardzo niskimi nakładami pracy zarobić ogromne pieniądze. Oczywiście tak nie jest. Według mnie jest to najlepszy sposób na rozwinięcie swojego biznesu w internecie, natomiast na pewno wymaga on kapitału, jakiegokolwiek, tak, czy to będzie nawet 2000, 5000, 10 tysięcy złotych, w zależności od tego, jak właśnie jaki mamy kapitał, no to możemy różne ruchy podejmować i w różny sposób się reklamować, natomiast na pewno nie jest to darmowe, na pewno trzeba troszeczkę zainwestować, na pewno trzeba trochę czasu zainwestować w to wszystko i rozwijać ten biznes i to jest biznes jak każdy inny i po prostu dlatego według mnie dużo osób mówi o tym, że dropshipping już umarł i dropshipping już nie działa, ponieważ no, na przykład nie mają efektów po tych tygodniu czy dwóch i się poddają. Najzwyczajniej w świecie zbyt szybko się poddają i dlatego tak to wygląda. Ja na początku też nie miałem efektów, jak ja zaczynałem, też miałem na początku dużo myśli, dużo jakichś takich, nie wiem, frustracji, robiłem różne, sprzedawałem różne produkty. Jeden produkt mi nie zadziałał, drugi produkt mi nie zadziałał, trzeci tam mi produkt nie zadziałał, ale w końcu udało mi się znaleźć produkt, który zadziałał i zacząłem rozumieć, jak to wszystko prosperuje, jak to wszystko powinno wyglądać i od tamtej pory regularnie generuję zyski. I dlatego zachęcam Cię też również, żeby zgłębić temat, żeby zobaczyć, czy to jest w ogóle dla Ciebie, czy nie. I myślę, że tą puentą możemy zakończyć ten odcinek. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za dotarcie do końca. Oczywiście, jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz, co uważasz, czy właśnie ten dropshipping jest wciąż zyskowny, czy już może jednak według Ciebie nie jest to najlepszy czas. Także serdecznie zapraszam do dyskusji w komentarzach. No i widzimy się za tydzień w środę o godzinie 20. Trzymajcie się. Hej, hej!